Moment, moment. Nie. Nie ma żadnego znaku, żeby tutaj zboczyć. Ty nie musisz wyciągać miecza, spokojnie. Ja tylko grzeję ręce. Iwarsgrad. Na górę. Zaraz, może mam pochodnie jeszcze. Niechże przejrzę plecak. Jest i pochodnia. Ha. Płoń! Zaraz, zaraz, nie możesz tak zostać. Muszę z ciebie skórę wziąć. Ej, nie spadaj stąd. Oho, za duże obciążenie. Muszę coś wyrzucić. Poczekaj sekundę na mnie. Może coś ze stroju. Coś ciężkiego. Cesarska zbroja. Tak, to upuszczę. No, spadaj. Nadal ładne są widoki. Tylko cholera by przydał się jakiś dach. Ci dalej, dalej na górę. Tu ma być 7000, tak? O, już myślałem, że kolejny wilk. A to tylko lisek.
Co jest? Co chcesz? Jedzenia, tak? To czemu uciekasz? Zaraz cię złapiemy. Okej. Teraz tędy. Świetnie. A lisek nadal za nami idzie. Ha, to ciało tak szybko się zsuwa przez to, że jest mokre. Nie ma sensu za tym biec. Oho. Kolejne skórki do prawiania. No, z liska też wezmę. Gdzie jest ciało tego trzeciego wilka? Też spłynęło strumieniami. Niby takie mokre te wilki, a jednak się palą. Od uderzenia pochodni. To całkiem niezła pochodnia, bo nie przestaje mi płonąć mimo deszczu. Tylko się niestety już skończyła. Idziesz? Jakaś jaskinia. No cóż, kiedyś tam można się wybrać.
Huh. Dobrze, że deszcz ustał. Akurat idealnie w momencie, kiedy skończyła mi się pochodnia. Tylko jest już bardzo zimno. Jak tam się trzymasz? Zwarta i gotowa. Delikatnie depresyjnie wygląda. Ach! Ten wilk też. O, ha. Widzę, że sobie dobrze radzisz. Jakieś zabudowania, ale droga nadal jest główna tam. No cóż, może znają drogę. Widzę jakichś ludzi. Hej!
To miejsce. Chciałabym stać na czele jednego z miast stołecznych, a może nawet wrócić do Mournhold. Wszędzie, byle nie tu.
Okej.
Co to może oznaczać? Powrót smoczego dziecięcia? Kto z nas dostąpiłby tego zaszczytu?
Niech ktoś mi powie, gdzie jest droga dalej.
Jestem teraz trochę zajęta. Czego chcesz?
Ty też nic nie wiesz, co? A wyglądasz na wyczerpaną.
Aż tak to widać? Ech, mam tutaj pełne ręce roboty. Pomiędzy pracą na farmie, uprawą korzeni Nirnu i pilnowaniem mojej siostry Aduri mam naprawdę mało czasu na odpoczynek.
Mogę ci pomóc, jeśli chcesz.
Naprawdę? To byłaby miła odmiana. Jednym ze składników potrzebnych do uprawy korzenia Nirnu są winogrona zwane Jezbej. Ich kwaśny sok doskonale wpływa na glebę. Potrzebuję 20 sztuk do obecnych upraw.
Wow, to trochę jest.
Powodzenia w szukaniu tych winogron Jezbej. Są bardzo rzadkie.
<laughs> Nie ratujesz mojej sytuacji?
Tak?
A sporo tu rośnie korzenia nirnu.
Bo go uprawiam, jeśli jeszcze nie zauważyłeś.
No, zauważyłem właśnie.
Jestem jedyną żyjącą osobą, która potrafi wyhodować korzeń Nirn od nasionka do w pełni rozwiniętej rośliny.
Nieźle. Jak ci się udało to osiągnąć?
Miałam świetnego nauczyciela. Nauczył mnie wszystkiego, co sam wiedział o korzeniach Nirnu i ich dziwnych właściwościach. Nie widziałam go od wielu lat. Ciekawe, co się z nim stało.
Mam ziemniaki na sprzedaż.
Uczciwa zapłata za uczciwą pracę.
Jesteś alchemiczką?
Kiedyś byłam. Niestety w moim obecnym życiu nie ma już na to czasu. Właściwie to prowadziłam dawno temu sklep w mieście Vivec, ale musiałam porzucić go, gdy wybuchła Czerwona Góra. Ach, może pewnego dnia otworzę sklep tu, w Skyrim.
Twoja siostra sprawia ci kłopoty?
Aduri to ktoś, kogo można nazwać wolnym duchem. Lubi całymi godzinami włóczyć się po jesiennym lesie. Gdybyśmy wciąż mieszkały w mojej pracowni alchemicznej w Vivec, nie byłoby tak źle, bo całymi dniami mogłaby włóczyć się po kanałach. Lecz tutaj mamy mnóstwo pracy do zrobienia, nie mówiąc nawet o niebezpieczeństwach, którym nie jest gotowa stawić czoła.
Rozumiem. No dobra, ja lecę.
Powodzenia w szukaniu tych winogron Jezbej. Są bardzo rzadkie.
Dzięki, dzięki. Czyli jednym słowem, nawet nie trzeba się pytać. Po prostu trzeba iść dalej. Chociaż pytanie o drogę to jest najlepszy sposób, żeby znaleźć coś, ale tutaj jakoś nikt nic nie wie i nikt nic nie chce mówić. O, jakie ładne wyhodowane rogi. Gratulacje. Mrzawka straszna. Wszystko jest niewyraźne. O, tam widzę jakąś wieżę. Fus. Krzyknę głośno fus i wszystko odlatuje. Ty! Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Co tak zastygłeś? Szok termiczny, tak? Gdzie jest kolejny? Widzisz jakiegoś? Ja nie widzę. Chyba zgrad. Chodź tutaj. Świetnie. Będziesz musiała mnie dogonić.
Kolejni ludzie. Co to? Czemu mają kogoś zakutego? Hej, co tu się dzieje?
To sprawa cesarstwa. Rozejść się!
No, zabraliśmy się tłumnie. A moja eskorta? Nawet nie mam pojęcia, gdzie jest. Czyli jak zwykle zdaję swój egzamin. Co za sprawy cesarstwa. <laughs> Nie wiem, o co chodzi.
Jeśli znasz prawdziwych synów i córy Skyrim, każ im iść do wichrowego tronu. Ulfric Gromowładny chce się z nimi spotkać.
Świetnie. O, nagle się uwolnił. Spoko. <laughs> O, widzę, że i ty już jesteś nawet.
Ostrzegam cię! Swoją obecnością ingerujesz w sprawy cesarstwa. Odejdź.
W drugą stronę. Co jest? Świetnie. I gdzie zboczyliśmy z trasy? Tutaj pewnie. Tak, tak, tak. Na górę. Słyszałem złe głosy, ale chyba nie zamierzałem nas zaatakować. No. To chyba to. Takie chatki? Wydaje się, że tak. Jest.
Hej, hej! Strażniku!
Na bogów, to prawda, czyż nie?
Strażniczko!
Smok zaatakował Białą Grań. Jak zwykli ludzie mają pokonać taką bestię?
Tłumnie! A gdzie my mamy się udać? Tu jest zamknięte.
Kiedyś poszukiwanie przygód
O, może ty coś wiesz.
To chyba najgorsze miejsce na prowadzenie.
było moim zamiłowaniem. Szkoda, że strzała w kolano zniszczyła moje marzenie o awanturniczym życiu.
Świetnie. Wszyscy albo dzielą się swoimi sekretami życia, albo znikają. Nie wygląda to dobrze.
A, zatem podróżujesz. Na pewno znasz wiele opowieści spoza tego nudnego miasta.
Pewnie.
Znasz jakąś ciekawą opowieść?
A może ty mi powiesz coś na temat Wysokiego Hrothgaru?
Siwobrodzi to dziwna zbieranina. Podobno całe życie przeżywają bez wypowiadania nawet jednego słowa. Wyobrażasz to sobie?
Może tylko krzyczą. Czy nic.
Szkoda, że nie mogę z tobą iść.
Już mam jedną pannę, co ze mną chodzi. Niestety.
Nie wyobrażam sobie, jak ciekawie musi być tak podróżować z miejsca na miejsce. Masz prawdziwe szczęście.
Czy ja wiem? Wychodzi na to, że muszę iść na sam szczyt.
Byłoby znacznie cieplej i przyjemniej z pełnym garncem miodu.
Nie ma co do tego wątpliwości. Co to jest? Gospoda. Jak? Ciepło i przyjemnie.
Na twoim miejscu trzymałbym się z dala od kurhanu we wschodniej części miasta. Jest nawiedzony.
Okej, a czy możesz mi coś powiedzieć na temat Wysokiego Hrothgaru?
Siwobrodzi są samotnikami. Chyba nigdy nie opuścili swego klasztoru. Czasami przechodzi tędy pielgrzym zmierzający na szczyt. Ale prawie każdy z nich wraca rozczarowany.
Co nie są zbyt gadatliwi podobno. Chcę wynająć pokój.
Jasne, masz dobę.
Świetnie.
Zaprowadzę cię do twojego pokoju. Tędy. Daj znać, jeśli będziesz jeszcze czegoś potrzebować.
No, na przykład samotności.
No dobra. Pozostaje się przekimnąć. Okej.
Nie mamy tu wielu gości. No oczywiście poza tymi, którzy zmierzają do Wysokiego Hrothgaru.
Wybacz, panie. Zagrać dla ciebie na lutni?
Nie, dzięki.
Na twoim miejscu trzymałbym się z dala od kurhanu we wschodniej części miasta. Jest nawiedzony.
No, już to mówiłeś. Znasz może jakieś najnowsze wieści?
Słyszałem opowieść o pewnym chłopaku z wichrowego tronu. Nazywa się Aventus Aretino. Podobno odprawił czarny sakrament i chciał skontaktować się z Mrocznym Bractwem. Co za dureń!
O, dobrze. Dobra, lecę tam na górę.
Jeśli wybierasz się do klasztoru, uważaj. Na dół droga daleka.
Spokojnie.
Nie wyglądasz mi na pielgrzyma. Po co zawracać sobie głowę odwiedzaniem Ivarstead?
Może nie wygląda, to nie znaczy, że nie jestem. Więc jaka tu jest droga na górę? Tutaj coś widzę. Tak, to jest droga na górę. Aha.
Byłoby znacznie cieplej i przyjemniej z pełnym garncem miodu.
Znowu wspinasz się na 7000 stopni, Klimek?
O!
Nie dziś. Nie jestem gotowy na wspinaczkę na Wysoki Hrothgar.
No szkoda.
Ścieżka nie jest bezpieczna.
Czyli?
Przechodzisz tędy w drodze do Wysokiego Hrothgaru? Sam muszę coś tam dostarczyć.
Tak? A masz mi coś powiedzieć na temat Wysokiego Hrothgaru?
Wielokrotnie odwiedzałem klasztor, ale nigdy nie widziałem żadnego siwobrodego. Nie, żebym chciał. Będąc mistrzami Tuum, mogliby cię zabić jednym słowem. Cóż, pewnie by tego nie uczynili. Wydają się być bardzo pokojowi, ale wolałbym ich nie prowokować.
Jakie towary tam dostarczasz?
W większości żywność jak suszone ryby i solone mięso. No wiesz, rzeczy, które długo zachowują świeżość. Siwobrodzi nie wychodzą zbyt często, jeśli wiesz, co mam na myśli.
Jasne. A co takiego dostajesz w zamian?
Cóż, to swego rodzaju porozumienie między nami. To znaczy, czułbym się źle, gdybym miał brać od nich pieniądze za odrobinę zakonserwowanego pożywienia. Problem w tym, że moje nogi to już nie to samo, co kiedyś i wspinaczka po 7000 stopni jest wyraźnie odczuwalna.
Wygląda na to, że mogę to dla ciebie zrobić.
Naprawdę? To byłoby miłe z twojej strony. Proszę, weź ten worek z zapasami. Na szczycie schodów znajdziesz skrzynię na dary. Po prostu włóż worek do środka i zrobione.
Okej, nawet wejdę do środka. Na co mam tam uważać?
Cóż, trafia się wataha wilków lub jakaś przybłęda, ale to jedyne, z czym musiałem sobie poradzić. Nie powinien być to problem dla kogoś takiego jak ty.
No, raczej nie.
Poza tym patrz pod nogi. W tych zimowych warunkach stopnie mogą być zdradliwe.
Dobra, bywaj.
Czy siwobrodzi nie wyczekują dostawy zaopatrzenia?
Uważaj tam na siebie. Szczerze powiedziawszy, nie jestem pewien. Jeszcze nie wpuszczono mnie do klasztoru.
Jakieś drzwi? Sławne 7000 stopni, tak? Co to za drzwi? To jakaś tylko tabliczka. Godło pierwsze. Przed narodzinami człowieka munduzem władały smoki. Ich słowa były głosem, a mówiły tylko w prawdziwej potrzebie, albowiem głos mógł zaćmić niebo i zalać ziemię. Ciekawe, czy takie tabliczki są porozstawiane po całej długości. Świetnie. Nie trzeba było iść daleko, żeby wilczki zobaczyć. Tam to dopiero będzie zimno. A śmiesznie skaczecie. Cóż, tym schodom przydałaby się renowacja. Hej! Cześć!
Ha.
Ha. Podobno siwobrodzi wzywają do wakina.
Tak. Dni wydają się dziwne, gdy mnisi to robią. Ciekawe, co to znaczy.
A to już było coś takiego? A ty co robisz?
Lubię tu przychodzić, iść stopniami, oglądać godła. Czasem po drodze schwytam jakąś zdobycz.
A ty odwiedzasz siwobrodych?
Oni raczej nie przyjmują gości. Ale ja nigdy nie wchodzę tak wysoko. Niektórzy ludzie zostawiają im jedzenie i inne niezbędne rzeczy. Ale nie rozmawiają z nimi.
Ciekawe, jaki interes mają w tym owi ludzie.
Do następnego razu.
No, do następnego. Ja sobie też przeczytam, co tutaj jest napisane. Godło numer 2. Człowiek narodził się i rozprzestrzenił po całym mundusie. Smoki rządziły pełzającymi masami. Ludzie byli wtedy słabi i nie mieli głosu. Może tu historia takich jak ja będzie opisana. Nie mogę się doczekać, aż ktoś tu wyskoczy i go zepchnę stąd. No, droga na dół nie jest krótką. Wow. Ho, ho. O. Niedługo moje życzenie się spełni. Aj, nie ma takiej mocy. Musiałby stać o wiele bliżej. A może pod lepszym kątem po prostu? No, tutaj to jest naprawdę zimno. Uuu, złapałem chorobę od tej paszczy brzydkiej. Paskudna paszcza wilczka. No. To się nazywa ładny widok. <laughs> O, tylko mnie nie pchaj. Jeszcze zajrzę do ekwipunku, może mam coś na tą chorobę. Że zobaczę, co ze mną jest. Odczuwam problemy z posługiwaniem się bronią do walki wręcz. Może mam jakąś miksturę. Niestety nic takiego, co by się przydało. Gdzieś choruję tu. A i tak trzeba się wspinać dalej. Kolejna tabliczka.
Godło numer 3. W dawnych dziejach ludzie mieli hardego ducha. Nie bali się wojny ze smokami i ich głosami. Ale smoki zakrzykiwały ich i łamały im serca. Nie mam nadzieję, że nie dostaniemy choroby ciśnieniowej, wysokościowej, ani schodząc ślepoty śnieżnej. A to jest ładnie. Cały ten masyw mi się podoba. I myślałem, że tymi schodkami będę cały czas wchodził na górę. A tutaj góra, dół. O, kolejna osoba. Cześć, co ty tu robisz?
Uważaj na wilki, jeśli zamierzasz iść na Wysoki Hrothgar.
A kim ty jesteś?
Tylko pielgrzymem. I nie chcę tego zmieniać, jeśli nie masz nic przeciwko.
Nie mam.
Tak.
Tak? Bywaj. Kain wezwała Paarthurnaxa, który zlitował się nad ludźmi. Razem uczyli ludzi, jak używać głosu. Rozgorzała smocza wojna. Smok przeciw językowi. Przeciwko językowi? Sporo ładnych widoków można tu uświadczyć. Też gdybym tu w okolicy mieszkał, lubiłbym się wspinać.